Hey everybody. Jest poranek, 13 lipca 2023. Nie chce mi się wstawać, <laughs> żeby pokazywać obrazka przez okno, ale sądzę, że mnie chyba można wierzyć w przeciwieństwie do propagandy, która jest w mainstream. Propagandy dotyczącej wszystkiego, między innymi końca świata z powodu zmieniającego się klimatu, global warming i obecnych temperatur. A więc za oknem jest pochmurno, jest temperatura około 20 stopni, jest poranek, 13 lipca 2023, przypominam. Nie ma, upał się skończył, całą noc padał bardzo przyjemny deszczyk. Po tej fali upałów, jak oni to nazwali, mainstream propaganda, fala upałów, kolejna, powiedzieli, kolejna fala upałów. Po tych 4 dniach zrobiło się bardzo, bardzo przyjemnie. Człowiek odpoczywa, no ten, który był zmęczony tą falą upałów, temperaturami powyżej 30 stopni. Na to chciałem zwrócić wszystkim uwagę, żeby też obserwowali, podobnie jak i ja, to, co się dzieje za oknem. Pogodowo, po prostu pogodowo. Bo w tym roku, tego lata, po pierwsze, w tym roku wiosna była najzimniejszą wiosną od 45 lat, tu w centralnej Europie, ale nie tylko, powtarzam to znowu, we wschodniej, północnej, zachodnio-południowej również. Najzimniejsza wiosna od 45 lat. A lato jest zupełnie normalne. Zupełnie normalne. W czerwcu mieliśmy też, jak oni to nazywają, falę upałów. 3 dni były temperatury powyżej 30 stopni. Poza tym w czerwcu bardzo często padało, tak jak dzisiaj w nocy, i temperatury były od 22 do 27-8 stopni. Tak samo będzie dzisiaj. Temperatury osiągną maksymalnie 26 stopni, 25 stopni. I znowu będzie normalnie. A mamy 13 lipiec <clears throat> 2023. I nic się takiego nie wydarza tego lata, aby załamywać ręce, padać na kolana i prosić Boga i naturę, aby Aby przerwana została ta fala niesamowitych upałów. <laughs> Nie, natura sobie sama z tym radzi. Mamy normalne lato. Przyjrzyjcie się, ludzie. Osiągamy już połowę, prawie połowę tegorocznego lata i nic takiego się nie wydarzyło. Jest fantastyczne lato. Są przeciętne temperatury letnie i dwa razy, raz 3 dni w czerwcu i teraz w lipcu 4 dni, były dni, gdzie temperatury osiągnęły powyżej 30 stopni. Teraz znowu jest normalnie to, o czym <laughs> mówiłem na początku lata, że po prostu temperatury będą się zmieniać, jak każdego lata. A lipiec i do połowy sierpnia, może przez cały sierpień, są od tego miesiącami letnimi, żeby czasami było gorąco. I tak będzie w tym roku i jest już. Raz jest tak, raz jest inaczej, ale nie ma. Gdyby to była taka tragedia, miała to być, to mielibyśmy przez 3 tygodnie albo od początku czerwca non-stop temperatury w granicach 30 stopni, 35 stopni. Ale tak nie jest. Jest normalnie, mamy sporo wilgoci. Nie wierzmy. Nie wierzcie, ludzie, przyjrzyjcie się. Przyjrzyjcie się, zanim łykniecie tą propagandę. CNN podało, że globalnie mieliśmy w całej historii mierzenia temperatur najbardziej gorący czerwiec i już mówią to samo o lipcu. A tak nie jest. Może gdzieś, o czym wspominałem, gdzieś podobno regiony USA, gdzieś w Ameryce Południowej, gdzieś w Azji stwierdzili, że jest wyjątkowo gorąco. Potem sobie to temperatury wzięli z Europy, podzielili i wyszło im średnio. Włączyli jeszcze, o to chciałem powiedzieć, włączyli jeszcze jakieś takie kombinacje komputerowe i wyszło im, że jest najbardziej gorąco w historii Ziemi. To jest nieprawda. Jeśli chcecie, to im wierzcie. Ja im nie wierzę. Bo dla mnie jest to ta ściema. To jest kolejna ściema po tej katordze, trzyletniej katordze pandemii, straszeniu i panice. Zrobili sobie następną rodzaj paniki i strachu, który ma cały czas tkwić w nas, w ludziach, bo tym można potem kierować lepiej ludźmi. Po prostu to jest ta ideologia, którą oni mają. Zresztą nie chcę się rozgadywać na ten temat, bo chyba widzicie, co się dzieje w gospodarce, co się dzieje, jakie jest załamanie i wszystko zrzucają właśnie na tą wędrówkę klimatu.
A klimat po prostu zmieniał się, zmienia i będzie zmieniał bez naszego wpływu. Chodzi o ludzi. Ludzie, jeszcze raz podkreślam, niech się koncentrują na ochronie środowiska i to wystarczy. A natura i klimat poradzą sobie ze wszystkim. A my musimy po prostu się przystosowywać do warunków klimatycznych, które się rzeczywiście zmieniają. Ale jeśli chodzi o ten kataklizm upałów, o te fale upałów, tego nie ma. Ludzie, tego nie ma. Czy wy tego nie widzicie? Jest lato jak szereg innych lat w ostatnich kilkudziesięciu latach. To oni, ta machina propagandowa sprawiła, że tak się koncentrujemy teraz na każdym dzionku, gdzie temperatura w lecie, gdzie temperatura przekracza 30 stopni. Tak nie jest. Tak nie jest, że to jest koniec świata. I wszystko opiera się na tych komputerowych, ja to nazywam <laughs> zabaweczkach dla naukowców, którzy wkładają różne dane do komputera, który potem im daje takie wyniki, które <laughs> mogą wystraszyć. Ale w większości to się wszystko nie sprawdza. Robią to już od dłuższego czasu, co najmniej od 20-30 lat. I już według tych badań, tych komputerowych symulacji sprzed 30 lat, już powinniśmy mieć dawno koniec świata, a biegun północny już dawno <laughs> powinien pozbyć się czapy lodowej. No i oczywiście przez to co najmniej pół Europy powinno być pod wodą, a reszta spłonąć z powodu wysokich temperatur. A tak nie jest. Ta malutka Greta 6 lat temu <clears throat> ogłosiła też taką tezę, że w 2022 będzie już kataklizm związany z częściowym końcem świata z powodu między innymi wysokich temperatur. I to ogłosiła oficjalnie na Twitterze. Teraz ta wiadomość zniknęła nagle, bo mamy już rok 2023 i świat pod tym względem ma się całkiem dobrze. <laughs> Także To są mrzonki. To są mrzonki ich jakieś zabawy komputerowe. Poza tym cały czas w mainstream strasznie, no od samego początku lata, już od 1 czerwca, bo to jest właściwie, trzeba traktować jako początek lata, maltretują nas dzień w dzień, maltretują nas wiadomościami o końcu świata z powodu wysokich temperatur i tych fal upałów, których do tej pory były dwie, no nazwijmy to fala upałów. Dwie fale upałów po 3 i 4 dni. Co to znaczy w stosunku do całości lata? Nic. Nic. I w ten sposób nas starają się zastraszyć i spanikować. <laughs> Nie dalej niż 2 chyba dni temu taki znany dziennikarz w ORF-ie, czyli w telewizji tej oficjalnej, państwowej, polał sobie z butelki, wylał sobie zawartość wody mineralnej na głowę, bo tak mu było gorąco. Co za teatr oni wyprawiają? Poważny człowiek, który mówi zawsze o poważnych historiach, leje sobie przed kamerą, wylewa butelkę wody mineralnej na głowę, a w studiu, przecież wszyscy wiemy, mają <laughs> kompletną klimatyzację, czyli chce coś pokazać przez to takim ludziom, takim jak... <laughs> Ale nic nie pokazał. Pokazał tylko bzdurność tej ideologii, którą oni jako media, mainstream media, za które my musimy jeszcze, jesteśmy zmuszeni do płacenia, prezentują. Zresztą on, ta ikona telewizji austriackiej, dziennikarska, ośmieszył się, w tym momencie się ośmieszył, wylewając sobie butelkę wody mineralnej na głowę. Ośmieszył się po prostu do reszty. I <laughs> jeśli ktoś, no można było się z tego tylko pośmiać. Jeśli chodziło mu tylko o śmiech, no to zapewne większość ludzi śmiała się ironicznie i z jego w sumie głupoty i tego tak zwanego satyrycznego triku. A lato jest naprawdę normalne. Do tej pory było tylko żadne fale, tylko kilka dni upalnych. Zapewne, bo lato się nie skończyło, to jest, jeszcze nie doszło do półmetka nawet. Będzie jeszcze kilka dni upalnych, no i co? Powtarzam, no i co z tego? I co się dzieje? Nic się nie dzieje. To oni wprowadzili tą panikę i strach w ludziach, bo chyba chcą tym coś ugrać. Ale nie z nami te numery, Brunner, nie z nami.
Mam nadzieję, że macie podobne zdanie. Ale zastanówcie się, zanim łykniecie tą propagandę CNN i całego tego Towarzystwa Wzajemnej Adoracji. Do tej oni mówią non-stop, tak jakbyśmy mieli od 1 czerwca non-stop upały i susze. A tak nie jest. A tak nie jest. Powtarzam jeszcze raz, wyjrzyjcie przez okno i śledźcie te oficjalne nawet temperatury, które podają, statystyki. Jeszcze raz powtarzam, w czerwcu było 3 dni powyżej 30 stopni, mamy 13 lipiec i w lipcu mieliśmy 4 takie dni. I już jest normalnie. Za 2, 3, 4 dni możliwe, że znowu wróci taka temperatura, ale tylko znowu na dzień, dwa temperatura 30 stopni. No i co? No i co z tego? Obudźcie się ludzie, przejrzyjcie na oczy. Pozdrawiam.